Rozmowy z największymi zbrodniarzami ostatniego ćwierćwiecza wstrząsnęły kiedyś polską opinią publiczną. Wielu skazanych jest już na wolności. Inni zniknęli z życia publicznego. Ale o tym, co zrobili, nie można zapomnieć. Cela numer nie pozwala przejść obojętnie obok zbrodni sprzed lat.
Zawsze, kiedy tu przychodzę, towarzyszy mi obawa. Nigdy nie wiadomo, do czego zdolni są ludzie, z którymi mijam się na korytarzu. W ich oczach szukam odpowiedzi na pytanie, za co siedzą, kim są. Marek Piechowski siedział już w wielu więzieniach. Często go przenoszą. Wszędzie, gdzie się pojawia, wzbudza grozę. Boją się go nawet najwięksi kryminaliści. To człowiek, który przynosi śmierć.
Kilka lat temu był na pierwszych stronach gazet. Pisano o człowieku, którego śmiercionośną bronią jest krew zarażona HIV-em. Był jednym z pierwszych więźniów, którzy z premedytacją zarazili się wirusem. Marek Piechowski jako trzynastolatek trafił do poprawczaka za brutalny napad z nożem. Już wtedy zaczął się okaleczać i tatuować. Na wolności był tylko kilka miesięcy, za kradzieże i napady wiele razy trafiał do więzienia. Samo okaleczeniami próbował szantażować administrację więzienną, ale wyroku mu nie skracano. Wtedy postanowił kupić krew zarażoną wirusem HIV. W Polsce AIDS było już wtedy od 2 lat. Narkomani, by zdobyć pieniądze, sprzedawali swoją zakażoną krew. Wśród polskich więźniów jednym z pierwszych klientów był Marek Piechowski.
Kiedy ktoś decyduje świadomie, całkowicie świadomie na to, żeby się zarazić, to jest już jego wybór, naprawdę. Ale i nie czuję się mordercą, bo to jest jego wybór.
W polskich więzieniach nie było oddziałów dla nosicieli wirusa. Wtedy HIV mógł stać się przepustką na wolność.
Pan wie, że pan jest taką bombą z opóźnionym zapłonem.
No, ja wiem.
No nawet teraz, jakby pan się rzucił na mnie, podrapał mnie, to dostałbym od pana wyrok.
No na pewno.
Parę osób pan zaraził.
No parę osób, ale na to zasłużyli, nie? Bo
Wie pan, ale ludzie boją się HIV-a, ludzie uciekają przed HIV-em, a pan sobie go sam wszczepił.
ja sobie wstrzykłem, bo siedziałem za napad, ale to chodzi o to, że nie chodzi o wyrok 15 lat, tylko że mi się żona puściła, bo jej kawiarnię otworzyłem, nie? Kawiarnię otworzyłem i miałem pomagać. I mówię, no muszę ją ukarać, no bo za moje pieniądze się bawi, a ja nie miałem co pali wtedy akurat. Był taki czas, że wspólnik mi pomagał, a ona nic. A ona mi łaski nie robiła, bo ona za moje pieniądze żyła. Za moje pieniądze, nie? No i ustaliłem, że ona prosiła mnie, żeby jej przebaczył, nie? No to ja mówię, dobra jest, nie? Przebaczę ci, ja mi załatwisz tego, tą chorobę, czarną ospę, nie? A to było ciężko w Polsce. Jedna osoba wtedy dopiero była, co miała gdzieś na... Jedyna osoba w Krakowie znalazła się z czarną ospą, nie? Ale nie załatwiła.
A skąd pan wymyślił tę czarną ospę?
Bo ja miałem książki, anatomię, to nie anatomia, tylko miałem encyklopedię, nie? Człowieka, i dlatego znam wszystkie punkty człowieka, nie? To chodzi o samouszkodzenia, nie?
To żeby robić sobie samouszkodzenie, to pan wcześniej poznał swoje ciało, anatomię.
Tak. Bo mam trzy gwoździe, tutaj mam w środku, nie? W ciemiączku mam, nie? Trzy gwoździe.
Cały czas wbite?
Cały czas. Przecież ja mam na to dokumenty, ja na to wychodziłem na przerwę kary, nie? Miałem jakieś trepanacje czaszki, nie?
A co pan ma jeszcze?
No, obecnie to połyk mam.
Połyk to znaczy coś tam pan ma w środku, tak?
W środku, w żołądku, połyk.
A co to jest?
Pręt takie łykłem sobie. Takiego. No ten, co się spawa, nie? No, uciąłem trochę.
Kawałek elektrody.
No, elektrodę łykłem. No i tu w żołądku mam elektrodę, a w wątrobie mam druta. Wbity jest druta, to ja na to wychodziłem na przerwę kary. No 8 igieł mam.
Gdzie ma pan tę igłę?
No w okach, w środku.
Wokół?
No to jest, ja już parę razy miałem, nie? Operację miałem na oczy, parę razy oczy sobie parę razy już pociąłem, nie? Bo mam przecież widać te ślady tutaj, nie? Na jednym, na drugim. I to czego nie zrobiłem, to jeszcze wbitki na serce, nie?
Czego wbitki na serce?
Tak.
To co się robi?
No, bierze się drut, się wbija w serce, nie? Do środka.
Po co pan robił sobie te uszkodzenia?
Dużo administracja mnie nieraz prowokowała, nie? No
Jak pan nie wie, co pan ma zrobić, jak się pan zdenerwuje, to wtedy pan...
to wtedy do samouszkodzenia zazwyczaj dokonuję, nie? Teraz się tnę cały czas, nie? Chudny non stop, nie? Bo ja ważyłem prawie 90 kilo, nie? Ja miałem 40 parę w łapce, nie? Teraz chłodny cały czas, już na niczym mi nie zależy, nie?
No ale to chudnie pan przez tego HIV-a.
No i przez cięcia, nie? Bo ja w Krakowie w tamtym roku to ja 5 litrów krwi spuściłem. W ciągu tygodnia. 5 litrów.
Tylko przez uszkodzenia?
No, bo ja żyły tylko przycinam teraz ostatnio. Teraz już tak się nie chcę robić samoszkodzę, tylko że z krwią jadę. Niech oni sprzątają później. Mają problemy później. Bo tak jak pomknę, czy połowie zrobię, to się śmieją ze mnie, nie? Ale to tak to jak cię...
Ale teraz jak pan wypuszcza swoją krew z HIV-em, to pan jest strasznie groźny. Pan może zabić ludzi.
No, a to mnie nie interesuje.
Na pewno pana interesuje.
No nie interesuje mnie, no. Dlaczego ma mnie interesować, jak mnie moja żona nie interesuje, ona też ma HIV-a. Przecież zaraziłem ją, nie? Pierwszą, drugą. Przecież ta druga ma 20, 22 lata. Młoda.
Dlaczego pan zarażał?
<laughs> Takie życie, no. Ona mnie zrobiła numer, jak ja siedziałem, no to...
A może to były tylko plotki?
Nie, to były stuprocentówki, no bo ona mi się przyznała później, nie? I tego, ja mówię, wy coś zrobiło, nie? Ona mówi, proszę cię, wybacz mi. A ja mówię, przyjdź na widzenie. A ona się bała przyjść, bo ja bym ją udusił, nie? Ja mówię, no nie mogę ją straszyć, tak pomyślałem. No bo nie przyjdzie w ogóle, nie? Ja mówię, dobra, przyjdź. No i miała mi załatwić tą czarną ospę, nie? No nie załatwiła mi tej czarnej ospy, no to ten HIV wyszedł w Polsce, nie? To weszedł do Polski dopiero, to była ta faza. Ona miała koleżankę, nie? Co pracuje w krwiodawstwie. To mieli kiedyś adresy ludzi zarażonych. No to poszła do narkomana, dała, kupiła mu prochy, pieniądze mu zapłaciła, przyszedł na widzenie do mnie, nie?
Do więzienia.
Tak. Zobaczyłem kartę informacyjną, że rzeczywiście, że ja muszę być pewien na 100%.
To znaczy on musiał udowodnić panu, że ma HIV-a.
Tak, on musiał mi pokazać kartę informacyjną, że ma, nie? I zobaczyłem tą kartę informacyjną.
A pan wiedział, co to jest HIV wtedy?
No ja wiedziałem tylko, że pół roku pożyję i to wszystko, nie?
Ale po co wyjść, żeby umrzeć?
No bo chciałem jeszcze ją ukarać, naprawdę się chciałem ją ukarać, nie? No i tam jeszcze, i tego klienta przede wszystkim, nie? Ja nie myślałem o niczym, tylko myślałem o niej i o tym kliencie. Bo to taki klient, taka sucha, taki mały gnojek, łachudra, ani nie złodziej, bo się boi tylko tego.
Był pan zdecydowany na wszystko.
Tak, ja nie patrzę, mnie nie interesowało, nie interesowało w ogóle, ile ja będę żył. Mnie interesowało wyjście, sprzątnąć i to wszystko. Ja wtedy ja mogę też iść do piachu.
Przyprowadziła tego narkomana.
Przeprowadziła na widzenie tego narkomana, oddziałowy dostał parę złotych, nie, żeby wyjść z sali widzeń, nie? Ja sobie strzykłem 10 centów, no tą dużą pompkę, nie?
No i jeszcze wziąłem dla dwóch, nie? Pod celą też, nie?
Dwie strzykawki.
No, dwie.
Dla kolegów.
A dla kolegów i jeszcze dla siebie, bo się bałem, żebym miał pewne, że mam HIV-a, nie? Bo się bałem, że 10 cm będzie za mało, bo nie wiedziałem, że tam, tak jak teraz kropelka, nie? Ja byłem jeszcze tak, że to muszę mieć na 100% do dobicia się. To wziąłem drugą strzykawkę, pobrałem od niego, nie?
A ona też wiedziała, co pan sobie wstrzykuje?
No jak nie? No przecież ja jeszcze ja na sali widzę, no, to znaczy kochałem się, nie? Bo działego nie było. No bo ten narkoman jak już mi dał, to on sobie poszedł, nie? Bo na co mi potrzebny? Jak ja już pobrałem wszystko krew, to było w sumie 10 minut, nie? No i on poszedł, no i ja z nią byłem, nie? No i zacząłem się tam całować. I on do tego i tam stosunek z nią odbywał. Ona płacze mnie. Mówię, czego płacze, nie? Ona mówi, no bo ja będę chora, nie? No co ja to mówię, jeszcze do organizmu nie wyszło. Tak ją trochę pocieszałem, bo mi chodziło o pieniądze za kawiarnię. No i czekałem 6 tygodni, sobie obliczyłem dokładnie. Zrobili badania. Wynik wątpliwy. Tak, nie, tak, nie. Zrobili drugi HIV. Przyjechałem do Tarnowa, z Krakowa, nie? Ze szpitala tam. Przyjechałem już z HIV-em, już wiadomo, że nosiciel, karetką mnie wieźli. Klamek bali się, żebym się nie wtykał, nie? Bo wtedy się tak bali ludzie, nie? Że się klamką można zarazić. No i weszłem na przerwę, nie? Za miesiąc byłem na przerwie kary. Druta sobie wątroby wbiłem.
Znaczy, wbił pan sobie druta w wątrobę i co, wrócił pan do domu, do niej?
Druta... Nie, nie, ja ze wspólnikiem sobie urzędowałem u niego w mieszkaniu, nie? A ona miała tydzień czasu termin zapłaty, oddania mi pieniędzy. Ona pieniędzy nie miała, no bo skąd? To ona musiała to sprzedać, ten lokal. No i termin przyszedł, podjechaliśmy autem do niej, do mieszkania. Ona mówi, są pieniądze. No mówię, dobra. Dało mi 300 milionów, dokładnie to było, dokładnie to 280, nie? No i wspólnikowi dałem kasę, żeby poszedł kupić po flaszkę albo jakieś dobre wino, nie? Poszedł i ja mówię, słuchaj, ja tam się nie będę czarował, wybieraj albo piach, albo to samo co ja. Śmierć. No, to jest HIV, nie? Mam sobie wstrzygnąć. I ja mówię, wybieraj, masz czas, kurwa. Ja wiem godzinę. Ja obalę z moim wspólnikiem, z Willim, nie? Obalę flaszeczkę, obalimy, to masz czas do zastanowienia się. Co wybierasz? Ona wiedziała, że mnie zastrzeli, bo ja bym jej nie odpuścił w życiu, nie? No i ona mówi, że wybiera HIV-a, nie? No kurwa, to sobie myślę.
No pan wie, co się z nią działo wtedy?
Ale to mi... A czy ona wiedziała, co się działo jakiś dzień w pudle?
A przecież ona urodziła panu dziecko.
Urodziła, ale zdrowe. No to ona mogła iść umrzeć. Ona to matka moja wychowała. Co mnie ona obchodzi?
No i ona mówi, że wybiera HIV-a, nie? No mówię, no przecież nie będę jej wstrzykiwał tak jak ja <laughs> sobie wstrzykiwałem w pudle, nie? No to że stosunki non stop, specjalnie, żeby się tego, no, gdzieś, no specjalnie ją tak spodlić ją, nie? No robiłem, tak przez miesiąc czasu, nie?
Mieszkał pan miesiąc u niej?
No, tak dojeżdżałem, nie, że mieszkałem, tylko dojeżdżałem, bo ja to po nocach urzędowałem z wspólnikiem po lokalach, żeśmy się bawili, a w dzień u niej przespałem się, tam pokochałem się, tam, to nie było kochanie, tylko to było specjalne takie. No i znowu wieczorem do lokalu.
Zaraził pan żonę.
Żonę tam.
Od ilu lat ona już nosi, jest nosicielem?
No, ja wyszłem na przerwę kary po 3 latach, to ona ma 9 lat, ja mam 12, nie?
Interesuje to pana, jak ona się czuje, czy żyje?
Nie no, jak teraz żyjemy w dobrych stosunkach, żyjemy, normalnie dobrze żyjemy.
Jak to dobrze żyjecie?
No, jak ja wiem, ona no, pretensje tam na pewno ma, nie? Bo zaczyna objawy dostawać, nie? To tam pretensje jakoś ma, nie?
Ile ona ma teraz lat?
Z 30 chyba 6, coś takiego.
To jej niewiele zostało.
No, tyle co mi zostało. Też niewiele.
A pan jest bezwzględnym.
Nie no, takie jest życie, no.
Dzisiaj pan ma z nią dobre stosunki? Ona odwiedza pana w więzieniu?
No, odwiedzać mnie odwiedzała. Jeszcze 4 lata temu to mnie odwiedzała, nie? To sobie brałem widzenia bezzazorowe, żeby sobie zawsze... No bo ona wie, że ja wychodzę na wolność, jestem zaradny, chodzi o pieniądze, nie? No bo jej pomagałem finansowo, nie? Cały czas. Nie, jak wyjdę, to dalej jej będę pomagał, nie?
Z nią się pan rozwiódł.
Tak, rozwód ona wzięła rozwód, bo jak ona myślała, że zrobiłem wyrok i mam HIV-a, to ja już nie wyjdę na wolność i umrę. I wzięła ze mną rozwód. A ten rozwód jej nic nie dał, bo ja wyszłem, bo ja wróciłem, ja ją stosunkowałem.
Bo pan wrócił.
I zaraziłem i poszedłem siedzieć.
I pan ją zaraził.
No i wyszłem na ostatnią przerwę, trzecią. Wyszłem 3 lata temu wyszłem, nie? No i sobie tak z nią żyłem, bo żyłem, a szukałem sobie grona lepszego, nie? Bo ona mnie tak specjalnie nie interesowała, bo 70 parę kilo baba to cyc duszy, flaki, te cycki, nie? To już mnie obrzydło to, nie? Ja sobie do Krakowa zacząłem jeździć, nie? I tam poznałem fryzjerkę z Krakowi, nie? Taką Renatę, nie? No to ja...
A pan wyglądał tak jak teraz, nie?
Nie, no przecież ja w złocie byłem. Nosiłem sobie no 150 no, milionów stary, nie? 150 baniek złota na sobie miałem, nosiłem.
No ale ten miał pan tę choinkę, to tak...
Ale tego nie było widać, ja miałem dresy oryginalne, ciuchy oryginalne sobie.
A szyję?
No szyję to przecież miałem dres zapięty dotąd.
A na czole napisane.
Na czole czapeczkę mam baseballówkę.
Wszystko pan schował?
No, trochę tylko to było widać.
No ale przecież wiedziałem, że ma bandziora przed sobą.
No, ale ja tego w ogóle nie pokazywałem, nie? Ja bardzo spokojnego chłopaka rżnąłem, nie?
Pan to jest aktor. Pan wiedział, jak to się skończy.
No i ja wiedziałem, bo ona mi się spodobała i to ona była przeznaczona dla mnie.
Dobrze, ale pan wiedział, że pan ją zarazi.
Ale no to ja wiedziałem o tym, że ja wiedziałem, że ją zarażę, bo...
Ale ona panu nie zawiniła.
Ale ona mi się bardzo podobała. Ona musiała, jak ja ją zobaczyłem pierwszy raz, to już widziałem, że ona będzie moja. Ja sobie ją przeznaczyłem dla siebie, tylko dla siebie.
I po to ją chciał pan zarazić, żeby była pana?
Żeby było tylko dla mnie. Po to. I później kumple namówiłem, żeby wyszło moja choroba na jaw, nie? I kumpel mówi, ty, słyszałem, że taka i taka dziewucha ma Adidasa, nie? A my co ty świrujesz, czy ja z nią żyłem tyle czasu, nie? On mówi, mówię ci poważnie, widziałem dokumenty jej, nie? Ja mówię, ty, no nie p***, przecież ja muszę badania zrobić, nie? Czy mam HIV-a. Bo chodziło mi o Renatę, nie? O tą...
Ta rozmowa się odbywała przy niej.
Przy niej, no. Żeby ona to słyszała, nie? Ja co ty żebym miał, czuł jakieś objawy tu tego, nie? Ja mówię, idę dobra, to sobie zrobię badania i to. Pojechałem na badania, wiedząc, że mi wyjdzie plus, nie? Wyszedł mi plus, ja mówię, idź ty zrób. I jej też wyszedł. Ja mówię, no widzisz, nie moja wina, że zarażeni. Teraz jesteśmy stworzeni tylko do siebie, nie? No, ale kiedyś zdenerwowała mnie i się dowiedziała, że już jestem stary bywalec z HIV-em, nie?
Że pan ją świadomie zaraził.
Tak, się dowiedziała, nie? Ale wybaczyła mi, bo żyła dobrze. Żyła dobrze.
Wzięliście ślub?
Tak, tak, po ślubie jesteśmy. Mam z nią syna.
Też ma pan z nią dziecko?
Tak, zdrowy jest. Badania miał już kilka, kilka razy robione, pisałem po szpitalach na ten temat i wiem, że zdrowy na 100% jest.
Jakby się urodziło chore dziecko?
No, trudno.
Nie miałby pan cienia wyrzutów sumienia?
A no, ja wiem, czy cię. No, była moja głupota, nie? Wtedy. Żeby się rodziło. No cóż ja na to poradzę? To ona mogła sobie tabletki wziąć. Szpirale zrobić, nie? Jakby nie zaszło w ciąży. Ja mówię o tej pierwszej żonie, nie? Bo Renata to nie wiedziała, nie? No.
Jak wygląda teraz życie Renaty? Ona nie chce utrzymać z panem kontaktu.
Ona nie, że nie chce ze mną, tylko że się boi. Bo jak ja poszłem siedzieć, to ona poszła z innym klientem. Ale ją kara w pałatkę jeszcze. Kara ją w pałatkę na 100%. Ja mam adres. Ja chciałem listy do niej pisać.
Ale może pan nie zdążyć.
Zdążę. W więzieniu tak się szybko nie umiera.
Jak się ma HIV-a, można umrzeć.
Trudno. Takie jest życie.
Jak pan myśli, kiedy pan umrze?
Ja wiem, ja zawsze daję zdychę jeszcze. Zdychę.
Skąd pan ma tę forsę?
Napady robiłem.
Zabijał pan ludzi w życiu?
Nie no, zabijać to nie zabijałem, ale ja za plebanię siedzę, nie? Na księdza, nie?
Napadł pan na księdza?
Tak.
Dlaczego plebanie?
Bo ksiądz ma zawsze pieniądze, nie? Bo ksiądz ma, no, zawsze ma pieniądze. On do banku pieniędzy nie oddaje.
Weszliście do środka i co tam się stało?
No do środka żeśmy weszli. Nie będzie pochwalony, nie? Dostał w łeb, powiązaliśmy go, nie? I gosposia, nie? Gosposie też w łeb, w łeb. No i pieniądze, nie? Gdzie masz pieniądze? Nie chciał powiedzieć. No to kosa, no, nożem, nie? Pocięcie, nie? Parę razy, no. Pocięło się go. Nie chciał powiedzieć, no to że...
Gdzie pan ciął tego księdza?
No tak tu, tak po brzuchu, nie? No i nie patrzyłem, tak ciąłem, gdzie mi...
To się...
Bo on się bronił, no to gdzie było miejsce, to...
Ale pan go chciał zabić, czy tylko przestraszyć?
Nie no, ja chciałem pieniądze wziąć. No to mówię, bo to takie, już to były wtedy napady na lokówki były modne, nie? No ale on ksiądz, to gdzie on lokówkę? Nie, lokówki nie będzie miał, nie? No to żelazko. No to go na żelazko wziąłem, nie?
Przepalał go pan żelazkiem?
No żelazko, no bo za to siedzę, nie? Za żelazko. No i wtedy jak żelazkiem już go dopiekłem, to powiedział. Musi powiedzieć.
Ksiądz przeżył?
Ksiądz nie żyje, ale to nie, że ja go zabiłem, nie? Bo on umarł po dziś, jak wiem, w 5 dniach w szpitalu.
Ale z tego pocięcia?
Nie z pocięcia, bo z pocięcia to by się mógł wykrwawić. On się nie wykrwawił. No jakiś tam uraz głowy, nie? Bo on lanie dostawał, smary, nie? Wiecie, żeśmy go lali, nie?
We trójkę?
No. Żeśmy go tłukli i na to umarł.
Czyli zabił pan człowieka.
No zabiłem, no, zabiłem. No. Ale teraz takie jest życie, że no, na tym życie polega teraz.
Chodził pan po domach, okradał pan staruszki przebrany za ministranta.
No chodziłem, chodziłem.
Gdzieś przeczytałem w dokumentach. Tutaj napadł pan na księdza. Pan ma jakiś problem z wiarą, z Bogiem, z Kościołem?
Nie no, ja mam akurat tutaj pseudonim Diabeł, nie? Ja nie wierzę w Boga, nie? No, bo wiem, że diabeł.
Pan ma ksywę diabeł?
Tak.
Bo pan jest diabłem.
<laughs> Może ja jestem.
Co pan w życiu lubi najbardziej?
Najbardziej prócz swoich dzieci to pieniądze i złoto.
Złoto i pieniądze?
Tak. Dla mnie to jest podstawa życia, nie?
A miłość?
Ja wiem, czy jest jakaś miłość. Nie wierzę w miłość.
A kochał pan te swoje kobiety?
Ja je kochałem, ale one były niewierne.
No może
One mnie nie kochały.
pan je kochał jakąś chorą miłością.
Nie, ona miała wszystko, jeśli zasłużyła. To jestem, ja bym był w stanie tam klienta połamać, że to mam mieć i to wszystko. I musiała mieć, no. Dlatego ja jej dawałem, ale nie warte tego były.
A co pan im dawał?
Pieniądze, złoto.
A szczęście?
W czasy.
A miłość?
No chyba miała. Każda zawsze tak mówi, że ma.
Co jeszcze zostało przed panem?
Przede mną. No ważniejsza rzecz to spotkanie się z moją ostatnią żoną. Bo się żadną nie będę żenił, żadną, nie?
A po co się chce pan z Renatą spotkać?
No, bo ona mnie krzywdę wyrządziła, nie?
Tylko żeby ją ukarać?
Tylko. Tylko o ukaranie mi chodzi.
A nie chce pan jej wybaczyć i kochać dalej?
Że... Nie, już nie. Się też maciła. I ona w złocie chodziła. Ona miała wszystkie palce, miała w złocie. Łańcuchy grube miała.
Myśli pan, że złoto wszystko załatwia?
Dla mnie dużo znaczy. Dla mnie. Nie, to są ludzie, co mają pieniądze i pierścionka, czy tam nawet sygnetu sobie nie nosi, ale są ludzie, co do tego wagę przywiązują. Nie wszyscy, ale kocham pieniądze.
Pan lubi złoto.
Złoto, pieniądze, kocham. Dlatego zawsze będę to miał.
Może za bardzo pan kocha złoto?
Nie, że za bardzo, tam, nie, że tam za bardzo. Ja tam tego złoto muszę, nie muszę aż tak nosić tyle.
A może dlatego pan lubi nosić to złoto, że pan wyszedł z biedy?
No, oczywiście. Dlatego lubię nosić, bo czymś zaimponuję. Ja wiem, że na wolności to ja sobie wchodziłem w podkoszulku i to na Floriańskiej i nikt na mnie uwagi nie zwracał, tylko się patrzyli się na łańcuch, jaki miałem gruby. Dałem 40 baniek za łańcuch, to się patrzyli na łańcuch. Małolatki. Takie życie. To z tego, że klient jakiś tam a propos, jak on jest pusto w kieszeni ma. Się liczy pieniądz. Przez inteligencję, on jest pusty. Mi się nie idzie, to teraz za wszystko trzeba płacić. <laughs> Takie jest życie, bo się tego nie zmieni. Jeszcze gorzej będzie.
Marek Piechowski ma pseudonim Diabeł. Myślę, że to trafne określenie. Jego pobyt na ziemi był piekłem dla niego samego i dla innych. Kocha tylko złoto i pieniądze. Nienawidzi i chce się mścić. Mówi, że taki jest świat. Chce wierzyć, że tylko jego świat. Świat Marka Piechowskiego, pseudonim Diabeł.